pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt sześć lewy, trzydzieści. Prawy trzy szeroko, sześć długa, do lewy jeden długa. Do trzy prawy zacisk, pięćdziesiąt dwa lewy długi. pięćdziesiąt. cztery prawy długi, dotnij mocno, pięć lewy. Do pięć prawy długi otwiera przez szczyt, do pięć lewy bardzo długi, dotnij mocno, pięć prawy. sześćdziesiąt, sześć lewy otwiera, trzydzieści. sześć lewy do pięć prawy zacisk, pięćdziesiąt. sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy bardzo długi. Do sześć prawy dotnij, pięć lewy długi otwiera, sto. sześć lewy pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt powoli, pięćdziesiąt dwa prawy. Do dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy. Do sześć prawy bardzo długi przez szczyt sześćdziesiąt. sześć lewy długi zacisk, cztery do sześć prawy. Lewą przez trzydzieści, trzy prawy zacisk. Do cztery lewy długi, do ostrożnie, trzy prawy długi zacisk, dwa. sto, trzy lewy, trzydzieści. dwa prawy długi otwiera przez szczyt, trzydzieści, cztery lewy do pięć prawy. Do trzy lewy otwiera, sześć bardzo długi, trzydzieści. Lewą do dwa prawy długi. Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera. Do sześć lewy bardzo, bardzo długi, zacisk cztery. Prawą przez pięćdziesiąt trzy lewy zacisk. Do cztery prawy, trzydzieści jeden lewy długi, zacisk. Do jeden prawy. Do jeden prawy przez metę, do dwa lewy, do trzy prawy, hamuj.